Hej, hej, z tej strony Nadia i dzisiaj będziemy robić um, balona um, ze sznurka. Chodzi bombkę ze sznurka i balona, można tak powiedzieć. Dobra, zobaczcie, tutaj e, to jest e, mojego brata jakby. Mm, Ja to robiłam razem z moją mamą. Tutaj e, to później się przebija balona w środku i powstaje taka ładna bombka właśnie. No to dobra. E, Zaczynamy od potrzebnych rzeczy. No to dobra, najpierw potrzebujemy balona, później jeszcze pędzel, później um, klej introligatorski najlepiej, bo czarek to nie wiem, czy będzie się trzymać. Chodzi, nie wiem, czy to jest czarek. To jest chyba czarek, chociaż jeszcze nie wiem. Sprawdzę, chodzi, pokażę wam. Mm, chodzi mi o... O matko. Mi się szafa zacięła. Chodzi nie szafa, tylko szuflada w biurku. Dobra. No. Taki czarek. On tutaj raczej nie da rady z tym. Potrzebujemy jeszcze... Potrzebujemy jeszcze taki pojemniczek. Trochę wody musi być w środku. Nie jakoś dużo, ale trochę. Najlepiej w sumie słoik. Chociaż to nie jest konieczne. Może być takie coś. Później, jeśli macie takie... Um, już wam pokazuję jakie. Jeśli macie taką wełenkę albo um, na przykład coś takiego, e, o, to taką wełenkę, o, albo jeszcze taką typową, taką o, to jeśli macie coś takiego, to wtedy trzeba, um, no pokażę wam co, a jeśli macie taką wełenkę, to taką rozwijacie trochę, nie jakoś dużo, ale rozwijacie trochę i y, zawijacie w taki mały kłębeczek właśnie. Ja, ja mam taką o kolorową jakby, więc muszę to rozwinąć, zawinąć w kłębeczek. A właśnie zapo- y, pewnie zapomnę później powiedzieć, że Em, jeśli macie właśnie em, ten klej into, intoligatorski, nie umiem tego za bardzo mówić, ale jeśli go macie, macie całe ręce od te- niego, nie możecie tego zmyć. Najlepiej pod ciepłą wodą. Pod zim- zimną w ogóle się prawie tego nie zmyje. Więc pod ciepłą. A właśnie, jeżeli nie wiecie, jak to zrobić, to po prostu najpierw chwytacie taki pierwszy tego kawałek o tu, zaczynacie owijać o trzy palce, nie mocno, tylko delikatnie. I o tak sobie po prostu zakręcacie, delikatnie bardzo, bardzo, bardzo delikatnie. Jeśli, y, oczywiście, y, musicie jeszcze poprosić o zgodę rodziców na takie robienie czegoś, przez to, że to jakby jest później duży bałagan po tym czasami, y, po tym kleju na przykład, albo po czymś, więc trzeba zawsze poprosić rodziców, czy można, zapytać się. Um, no, ja tutaj, zobaczcie jeszcze, ile muszę tego zawinąć. Ja jeszcze muszę tego tyle tu zawinąć, a mam zawinięte dopiero tyle. Najlepiej dużo tego jest zawinąć, bo później jest taki fajny efekt. Jest naprawdę bardzo fajny efekt. Tak chociaż mi się wydaje. Chodzi, jeśli się to nie rozpadnie, to jest bardzo fajny efekt. A jeśli się rozpadnie, no to cóż. Bo to może się też ro- rozpaść. Ale nie no, ja tylko tutaj mi się to wszystko zaplątało. Mi się tu coś w połowie przerwało, nawet, nawet nie wiem kiedy. Tyle mi jeszcze tu zostało, a zawinięte mam tyle, więc... Dobra, najwyżej dorobię tego, bo, moż, bo można to dorabiać. Dobra, to przechodzimy do kolejnej rzeczy. Ym, robimy sobie porządek na biurku. Dobra. Bierzemy tą miseczkę z pędzelkiem i wodą i wlewamy tam klej introligatorski. Dobra, drugie opakowanie po prostu. W ogóle mi to nie chce lecieć, bo właśnie na to Borysa też dużo zużyłam, czyli mojego brata jakby no. Mm. Ej, napiszcie w komentarzu, czy słyszycie te takie dźwięki tego kleju.
I napiszcie w komentarzu, czy fajne to jest w ogóle. A właśnie, lepiej sobie nie przyklejać tak albo rąk razem do siebie tym klejem, ani palcy, bo później to się trochę źle kończy. I to można na przykład wtedy tylko, yy, zgadnijcie gdzie, jakby czym umyć. Ciepłą wodą. Bo ciepłą wodą to to bardzo, bardzo dobrze schodzi. Dobra, tyle chyba wystarczy. Zobaczę w sumie jeszcze. Później to wszystko mieszamy. Nie, jeszcze trochę muszę do tego, tego kleju jakby dodać. Ja nie wierzę. Ale ten odcinek będzie długi chyba, coś mi się wydaje. Dobra, ja już tu mam końcówkę tego kleju, więc nie mogę go wycisnąć, więc wlałam tam trochę tego, tej wody z tego i tak mieszam to, mieszam. No i chyba wymieszałam to teraz, więc wlewamy. Dobra, jednak tam było dużo tego kleju. Tak sam leci teraz. Nie wiem. O. Już dużo wyleciało tego kleju, więc... Nie, wystarczy już tego kleju, więc no. Okej, okay. Przechodzimy do kolejnej rzeczy. Jak mamy już to całe wymieszane tu, to wiecie co? Ja tu trochę przeleję tego do takiego, do takiego małego tal-, no, no, na talerzyk taki. Tak jakby na przykład okazało się, że to, ta nitka mi nie wystarczy, to wtedy już nie mam prawie w ogóle kleju, więc tu wyleję i będę miała klej na później. Dobra, wkładamy całą tą nitkę i zamaczamy całą. Wiem, to brzmi trochę głupio. Też tak myślałam z moją mamą i, i zamaczaliśmy to po kawałeczku, że kawałeczek ucinaliśmy i tak zamaczaliśmy. I to się okazało błąd. I dopiero pod koniec, jak mieliśmy taką wełenkę, to zamoczyliśmy tą wełenkę całą i opłacało się to bardziej niż tak zamaczać mały kawałek i tak tego.
Dobra. No, może być. O matko, zapomniałam napompować tego balona szybko, no. I teraz szybko pompujemy balona w takim... No taka duża bombka, no. Pokażę wam jaki. Dobra, już wam pokazuję. Tylko muszę to jeszcze zawiązać. Ej, dobrze, że ja umiem wiązać balony, bo co by się okazało, gdybym nagle na przykład robiła to wszystko, a później okazało się, że muszę wołać rodziców albo coś, żeby mi balona zawiązali. No, taki o. No taki mały to jest, na kamerze widać, jakby to był jakiś duży, więc muszę to wam podnieść tą kamerę wyżej. Ja dodaję takie pudełeczka, jak chcę wam wyżej to zrobić. Raz, dwa, dwa wyżej. O matko, ale to jest teraz wysokie. Napiszcie w komentarzu, czy fajnie widać. Dobra, taki o balon. Dobra. A wtedy tego... A w sumie to tak będę sobie nagrywać ciągle już. Sprawdzamy, czy tasiemka jest mokra. U mnie jest mokra. Chodzi nie czy mokra, tylko czy klejąca, no. E, wtedy owijamy to. Uwaga, nie wolno zawiązywać tego tu, o. Chodzi nic takiego ogromnego jakiegoś się nie stanie, ale lepiej nie. Trzeba w różne miejsca jakby to robić, że nie tylko tak, żeby nie było właśnie dziur, tylko właśnie, żeby były dziury.
Możecie to właśnie robić tak sobie na, um, na święta, taki ten... O matko, mi się tu zawiązało sznurek jakby. Jak to zawiązywałam pewnie na ten... Bo w jednym miejscu mi się tak na samym końcu praktycznie tak zawiązało, ale jest dobrze. Mm, nie, nie, nie. Mm, to trzeba mocno nawilżyć, więc jeszcze trochę to muszę nawilżyć. Tylko tu o, muszę to poprawić. Nie no, ja po prostu balona całego omoczę. Po prostu namoczę całego balona i będzie dobrze. Miałam nie moczyć tak rąk, ale już trudno. Cały balon jednak musi być od tego. Jak z mamą robiłam, to też było tak strasznie, jakby takie konflikty z tą, tym sznurkiem, że po prostu to się nie dało z tym sznurkiem. Sznurek przy okazji też jest mokry już, więc... Napiszcie w komentarzu, czy będziecie to robić i czy e, podobał wam się ten odcinek. Jeśli wam się podobał, to od razu zostawcie łapki w górę. Jeśli nie podobał, bo to jeszcze nie koniec, ale czy podoba wam się ten odcinek? O! Nie no, ja tego sama nie dam rady owinąć. Dobra, mi to wyszło o tak. Oczywiście to jest za mała warstwa, więc ja to tutaj muszę dorobić. Umyłam sobie rączki, patrzcie na to. Mam takie trochę ten teraz, bo długo to jakby ten robiłam, ale no. Cześć, już jest tam zawinięta y, linka. Musiałam być na dole, żeby mama mi to zawinęła. Oczywiście z moją pomocą jeszcze. No to dobra.
No to zawijamy. Dobra. Um, ja to wszystko tu zaczęłam owijać. Całe to mi, całe owinęłam już. Wyszło mi to o tak. Później końcówkę tego trzeba włożyć pod to i przyciągnąć o tak. Ja się o to tak strasznie boję, że po prostu tego klej, kleju już nie mam, bo mi się cały skończył. Um, więc biorę, ja no zabiorę tego czarka, bo ten czarek też jest bardzo mocny, więc zabieram czarka na ręce. Całego czarka wyciskam sobie właśnie na ręce, jak już mówiłam. I tak wyciskam, wyciskam. No i tak, żeby jakby, no, było mi dużo na rękach, no. Pokażę wam za chwilkę dlaczego. Dobra, nie idzie tego wycisnąć tak jak chciałam, ale... Mm. Dobra, jak mam, tak wyciskam tego czarka tutaj. Wyciskam, wyciskam, wyciskam. Dobra, wycisnęłam chyba już całego. Um, I okej, i wtedy to sobie rozsmarowuję tak o po rękach i przyklejam to o tak. E, jeśli mamy ten klej o into, interygatorski, no nie umiem tego na szybko mówić, ale jeśli mamy go, to najlepiej nim. Jeśli nie mamy czarka, to używamy jakiegoś tam innego, byle jakiego. Ym, dobra, ja mam jeszcze, zobaczcie jaki, ja mam jeszcze taki. Na szybko go użyję tu. On mi się tak fajnie leje po całych rękach. Zobaczcie, taki przezroczysty, nie wiem czy widać go. A właśnie, napiszcie w komentarzu, czy chcecie, aby był y, odcinek z slajmami. Jak robię slajma.
E, bo ja bym na przykład bardzo chciała, jeśli będzie pod tym odcinkiem, dobra, wiem, że ach, no raczej na przykład albo stu nie wbijemy, bo mało co osób mnie ogląda, więc wiem, że stu nie wbijemy. Wiem, że dziesięciu nie wbijemy raczej, chociaż mam nadzieję, że wbijemy. Em, ale jeśli wbijemy co najmniej trzy lub cztery, najlepiej by było pięć, ale wiem, że raczej to się nie uda, ale jeśli byśmy wbili, to bardzo bym wam dziękowała. Jeśli wam się podobał ten odcinek, to zostawcie łapki w górę. Ym, no i jeśli wbijemy te cztery, trzy lub pięć, to będzie odcinek ze slajmami. Oczywiście w weekend, ok? W weekend, raczej w weekend. No, raczej w weekend będzie. A jeśli nie w weekend, to w kolejny weekend, bo ja na kolejny, na, na, w ten weekend jadę do babci na noc, więc nie wiem, czy w ogóle coś nagram, ale raczej nagram. No to dobra. Jeśli wam się podobał ten odcinek, zostawcie łapki w górę. Mówię to już trzeci raz, ale zostawcie łapki w górę i pa!